Dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Chludek, a to jest Tom Clancy The Division 2. Na ekranie głównym przedstawiam wam agenta Chludka na poziomie trzecim z naszywką Rainbow Six Siege, którą otrzymaliśmy, i zapraszam was na krótki spacer po ulicach Waszyngtonu. A podczas ładowania chciałbym przypomnieć o możliwości łapkowania w górę, w dół, pisania komentarzy, w zależności czy wam się podobało, czy nie, oraz przyciskania małego czerwonego przycisku tam gdzieś na dole. Zawsze sprawia, że się uśmiecham, jak pojawia się kolejny subskrybent bądź subskrybentka. A więc tak, jesteśmy sobie w The Division 2, panie agencie.
Entering safe area.
Jesteśmy w strefie bezpieczeństwa, jak nas poinformował Izak, bo tak się nazywa nasz tutaj koordynator agentów, że tak powiem.
Over here, Agent.
Jesteśmy w osadzie.
Hi, Agent.
W osadzie są kupcy, możemy pobierać misje poboczne, główne. Z osad też werbujemy członków załogi, że tak powiem, do Białego Domu. Zobaczcie, jest mapka. Tutaj jest osada, w której ja teraz się znajduję. Tu jest Biały Dom, czyli taka główna baza operacyjna.
Incoming backup request.
Robiąc misje dla osad, ulepszając je, werbujemy też ludzi do Białego Domu, którzy pozwalają nam na przykład craftować przedmioty. To jest ostatnia rzecz, którą odblokowałem, czyli crafting. Stworzyłem sobie pierwszy przedmiot, maskę na ryjec dla mojego agenta. Akurat mamy słoneczny, piękny dzień w Waszyngtonie. To dobrze. Pokażę wam, jak wyglądają ulice. Ogólnie grafika prezentuje się bardzo ładnie. Ja jestem fanem gier z trzeciej osoby, na przykład w PUBG to tylko gram z trzeciej osoby. A tutaj mamy cały czas tryb trzecioosobowy. System poruszania się i tego chowania za różnymi barykadami, o zobaczcie. Bardzo mi się podoba, takie taktyczne przejścia też. Pokazują nam linię, jak tu się przemieścimy, gdzie możemy się przemieścić. Na przykład tu. Idziemy sobie dalej. Celowanko. Też jest oczywiście recoil broni. W ogóle bronię to można sobie ulepszać. Pokażę wam tutaj. Mamy nasz ekwipunek, czyli tam plecak, rękawice, pancerz, maskę, kaburę na kolenniki. Tutaj są nasze umiejętności, granaty.
No i uzbrojenie. Każda broń, w którą sobie wejdziemy, ma puste miejsca na celownik, na magazynek, zmiana lufy, jakieś tam uchwyty. Więc tych modyfikacji na pewno będzie dużo. Przynajmniej mam nadzieję, że będzie ich dużo, bo zawsze jest fajnie sobie zmodyfikować broń, ulepszyć. Wracając do sterowania, jest przyjemne, chociaż na początku wydaje się mega skomplikowane, to po godzince gry już mamy mniej więcej opanowane wszystko. Jak tutaj się poruszać i śmigać po ulicach Waszyngtonu. Ja nie chciałem wam... O, tam już jest jakaś walka. Zaraz sobie tam dołączymy. Zobaczymy, co się dzieje. Fajne jest to, że są tryby multiplayer i możemy spotkać innych graczy. O, załatwione. Są też NPC, czyli na przykład o, patrolujący NPC jest z jakiejś osady, czyli z tej na teatrze najprawdopodobniej, bo tu jest blisko.
That's it, right?
Patrolują teren, niektórzy noszą zasoby i
That was too damn close.
pierwszą w ogóle linię odblokowaliśmy, odblokowując tą osadę, żeby transporty zasobów szły do Białego Domu. O misjach głównych, pobocznych już wam mówiłem.
The feeder settlement lost contact with a small community was living in the library, and they're worried the hyenas might have something to do with it.
Ja bym sobie strzelił poboczną misję z wami teraz, na szybciutko.
They've asked us to investigate.
Bardzo mi się podoba też fakt, że możemy tą misję wykonać sami,
Secure the area and search for any surviving members of the community that's been residing here.
z kumplami naszymi, albo z losowym graczem, który też gdzieś jest w pobliżu, albo wypełnia tą samą misję, nie? Więc kooperacja tutaj jest na wysokim poziomie. Wczoraj miałem okazję poznać gościa, z którym jedną misję robiłem. To nasz level się zeskalował ze sobą, on był na wyższym levelu. Przytrzymaj F, aby wysłać sygnał do najbliższej osoby. Przytrzymuję F, ale nic się nie dzieje. No dobra. Szukam wejścia. Wracając do tematu. Spotkałem gościa w grze. On miał parę leveli więcej, więc mój level się zeskalował do jego levelu. I oczywiście wrogowie podczas misji zeskalowali się do naszego zeskalowanego poziomu. Bardzo sympatyczna sprawa. Można grać nawet jak znajomy ma wyższy bądź niższy level. A, nie zabiłem. Akurat broń mam podstawową.
Ale system wychylania i walki bardzo mi się podoba. Jesteśmy sobie za osłoną, wychylamy się. Możemy sobie przełączać oczywiście kąt. Przebiegać między osłonami. Tak. O, jeszcze ktoś. Dobra, wychylimy się troszkę. Zmiana broni. Zmiana broni zawsze jest szybsza niż przeładowanie. Naprawdę podoba mi się gierka. Niestety nie grałem w jedynkę. Ludzie też jedynkę chwalili. Ale mówili, że endgame był dość nużący. Tutaj producenci obiecują, że endgame będzie bardzo rozbudowany, a przejście samej kampanii to jest dopiero początek gry. Dobra, muszę odszukać członków społeczności. Warto jest też wszystkie lokacje, w których jesteśmy, przejrzeć sobie, bo znajdują się skrzynie z zaopatrzeniem, czyli uzupełniamy sobie amunicję, apteczki, granaty, ale są też skrzynie z bronią albo z innym ekwipunkiem, więc warto jest te lokacje sobie przebiec, rzucić okiem. Można znaleźć jakieś ciekawe itemy, które później będzie można sprzedać albo rozbroić na części pierwsze, co da nam materiały do craftingu. Na razie, na początku gry, oprócz misji głównych i pobocznych, są też punkty kontrolne, które trzeba przejmować pod...
All hostages are deceased.
O, wszyscy nie żyją. Czekajcie, rozwalę ich. Już się podleczę. Wow. Nie zauważyłem tego granatu. Kurde, to mnie otoczyli.
Jeszcze jeden nam został. Cwaniaczek. Dobra.
Just got a report of activity on the roof.
Mam.
See if you can find a way up there.
Dobra, dotrzemy na dach. Wracając do tematu. Są punkty kontrolne. O, windy. Które musimy przejąć, bo są pod okupacją, w tym wypadku hien, bo w pierwszej lokacji tylko hieny, frakcja hien jest, że tak powiem, dostępna jako przeciwników. Jest ich podobno więcej, ale to przekonamy się w dalszym ciągu gry. I tak, punkty kontrolne przejmujemy, odblokowują nam dostęp do surowców, które są zanoszone do osad i naszej bazy głównej. Przeładuję sobie wszystkie bronie, pozwolicie. W ogóle nie wykorzystałem moich umiejętności i chyba o tym nie wspominałem. Słuchajcie, są różne umiejętności, czyli jakieś tam specjalne technologiczne rzeczy agentów The Division. O, tu są, o, tam są. Jest ich wiele do wyboru. Pokazywałem to w filmiku z prywatnej bety, tylko że teraz tych umiejętności jest dużo więcej. Ja nie będę wam tego wszystkiego pokazywał i tłumaczył. Nie chcę wam nic spoilerować, ale użyję moich dwóch umiejętności, które mam, czyli wieżyczki. Pyk. Wrzucamy sobie wieżyczkę, rozkłada się i ostrzeliwuje przeciwników. Bardzo fajna umiejętność. Nadal działa. Drugą umiejętnością, którą posiadam, jest dron, który sobie lata i też strzela do... O, dawaj, dawaj, dawaj. No. Dobrze jest sobie od czasu do czasu wyjąć pistolet. Postrzelać. No, wychyl łeb. Pięknie. Elitarni wrogowie też są, są bossowie różni. Bardzo fajne jest to, że na przykład jest przeciwnik z miotaczem ognia. O, muszę się podleczyć. Nie mam. O, cholipka. To tam jest elitarny przeciwnik na przykład.
On ma swoje słabe punkty oczywiście. Można go...
Immediate medical assistance needed.
Dronem sterujemy sobie, tym samym przyciskiem, co go aktywujemy. Wybieramy mu cel i on sobie tam ostrzeliwuje tych wrogów. Więc system walki naprawdę mi się podoba. Chociaż bywa czasami trudno. Zobaczcie, ja już straciłem cały pancerz. Zostało mi tylko życie.
Search for survivors. They may be hiding.
Nie mam już czym się za bardzo podleczyć, bo... O, jest plecak. Zawsze zbieram wszystko, później po jakiejś misji sobie to przejrzę. Co warto sprzedać, co warto... O. Uzupełniony pancerz po walce i to jest plus. Gra też nie jest łatwa, bo wydaje się, że sobie biegam, zabijam wszystkim, jest ok. Ale trafiłem w złą strefę i... Coś jest... Nie upadł do końca? Coś poszło nie tak. Bo trafiłem w złą strefę, przeciwnicy mieli troszkę wyższy poziom i już... O, ja się tu zbugowałem też.
We'll stay here until it's safe, then head to the theater.
No. Taka dość dziwna sytuacja. A, dobra. Muszę chyba teraz ich bronić tu. Dobra. Kurwa, kurczę. Wyleciało mi z głowy, o czym ja teraz mówiłem. Przez tą misję i przez to, że się tam w tych teksturach sklinowałem. No dobra, idziemy. Idziemy bronić tej biblioteki. A, wiem już, co mówiłem. Dobra, pamiętam. Rzucę wieżyczkę tylko. Zaraz wam dokończę, bo się trochę... Muszę się trochę skupić na tej walce, nie?
Wow. Żwirek. To jest jakiś elitarny przeciwnik. Wow, znowu straciłem pancerz. Odnawiam. Czekajcie, rozwalę tylko żwirka i... O. Rzucał granatem, ja trafiłem w ten granat. To był koktajl Molotowa. I cwaniaczka przysmażyło. No wychyl, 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 wychyl.
It's good you got there when you did. This could have turned out tragic.
Pięknie, misja zakończona.
I'll ask Odessa to send a patrol to escort the survivors.
Jest plecak. Jest pewnie coś jeszcze, ale nie widzę wszystkiego, więc biorę wszyściutko. O, ma zasobnik sprawności polowej dostaliśmy, plus jedną technologię SHD.
Agent in need of backup.
Te technologie SHD to jest to, dzięki czemu wybieramy sobie te umiejętności. A kończąc wam temat, to gra wcale nie jest taka łatwa, jak się wydaje, bo przeciwnicy na wyższych poziomach potrafią nas bez problemu załatwić i pokonać, nie? Dobra, opuszczam misję. Czyli załatwiliśmy sobie misję poboczną w bibliotece. Mam nadzieję, że nikomu nie przeszkodziłem, spoilerując ją. O, właśnie mamy wezwanie od agenta na dole, tutaj w ekranie trochę je zasłaniam, żeby pomóc mu na przykład w misji czy coś. Można się łączyć z obcymi graczami. Tak poznałem tego gościa, o którym opowiadałem wcześniej. No ale mniejsza. Jak odblokuję PvP, zdobędę wyższy level i pojawią się jakieś inne aktywności, to na pewno to nagram i wam pokażę. Nie omieszkam wam pokazać. A na pewno grę będę ogrywał na streamach na Twitchu, gdzie was serdecznie zapraszam. Link będzie w opisie. A ja dziękuję wam wszystkim za uwagę. Trzymajcie się. Na razie, hej, pozdrawiam, pa.